Im dłużej zostajesz w czterech ścianach, tym trudniej znaleźć powód, by zrobić krok na zewnątrz. Wydaje ci się, że odpoczywasz, ale w rzeczywistości twoja energia powoli wycieka, a umysł zaczyna tonąć w ciężkich myślach. Wszystko staje się głośniejsze, duszniejsze, a twoje ciało traci chęć do ruchu. Psychologia nazywa to ruminacją. Kręcisz się w kółko, wracasz do przeszłości, boisz się przyszłości, a teraźniejszość przygniata cię coraz mocniej. Nawet zwykły spacer wydaje się wtedy jak wyprawa w Himalaje, a promienie słońca tracą swój blask i przypominają bardziej obowiązek niż dar. To nie lenistwo, to psychiczne wyczerpanie, które zamyka cię w pętli. I właśnie tu tkwi paradoks. Nie musisz czekać, aż poczujesz się lepiej, żeby wyjść. To wyjście sprawi, że poczujesz się lepiej. Kiedy ostatni raz naprawdę pozwoliłeś słońcu dotknąć twojej twarzy? Kiedy poczułeś, jak świeże powietrze oczyszcza twój umysł? Zrób jeden krok, a mgła w głowie zacznie się rozpraszać. Wyjdź, choćby na chwilę. Otwórz drzwi. Poczuj życie poza murami i odzyskaj siebie.